Wow. Sobota, godzina 20, nastąpił wybuch, zapadł się stan, szach Joe Mat. Poczułem, jak wysyła znak, że jeszcze dziś dotknę dna. Kurwa to nie tak, odleciałaś jak szczęśliwy ptak. Ja wykończyłbym cię jak ten pierdolony rak. Marzasz jak mazak, którym chcesz tu skreślić. I odsyłasz list z adresatem oczy Joe. Moje miejsce zamieszkania pierdolone dno. Tylko ty byś mogła wyciągnąć mnie stąd. Ty, tylko ty.
Nie wiem, co się z tobą dzieje, to chyba to, że wybrałeś złe otoczenie. Kiedy widzę ciebie, czuję, że tańczą nasze cienie. To naprawdę ciężkie, znam to.
Ja dobrze wiem, że chcesz zniknąć mi, że chcesz zniknąć mi. Nie rób tego.
Nie znikaj przed nami, noc dzika. Na twoim punkcie mam kurwa psika. Śpiewam ci jak PZ, ej seniorita. A i tak nie wita, kurier z listem od N.
Otworzyłem go, poczułem z twoich rąk krem. Przeczytałem, pusta kartka, odesłałaś tyle, ile ci dałem. Zalewam się szałem. Ej, zadowolę się strzałem w łeb. Że chcesz zniknąć mi.
To życie, to nie wiem, jak ci się jeszcze nie nudzi, gdy twoja szmata ujeżdża twoich kumpli, a świat to tylko ujadanie kundli, który pierwszy się puści, każdy, bo ludzie to kurwy. Zimny ogień płonie, błagam, nie wierz mi, patrzę na dłonie we krwi, chyba ocierałem se łzy. Grzechy spełzły po mnie jak nagini, powiedz słowami nagimi, jacy ludzie, jakie czyny. Deficyty postrzegania ograniczą mi symbiozę, syn aniołów śmierci stanął w szereg, twoja kolej. Złote jabłko wieszam je na pięciopalczastych dłoniach, chwilę chwiałem się, śmiesznie wygląda druga strona. Nie mogłem przestać, animo westra, spadłem z krzesła, animo westra.
I guess she wasn't the one, right? This isn't what love's like, that's for sure.